Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym odcinku mojego daily vloga, mojego pamiętniczka, bo tak naprawdę to jest główne założenie, oprócz tego, że chcę Wam pomagać, chcę z Wami być i chcę tworzyć tu taką naszą wspólnotę osób, które widzą w odchudzaniu nie tylko to, że to minus x kilogramów, tylko o wiele więcej płaszczyzn, które trzeba będzie naprawić, żeby pomóc sobie raz na zawsze i schudnąć bez efektu jojo, czyli utrzymać wagę. Ja nazywam się Bartosz Janiszewski, z wykształcenia jestem psychologiem i dietetykiem i od lat, a w zasadzie już od 7 lat pomagam moim pacjentom zmieniać nawyki żywieniowe. Wiecie, ten okres, ten początek stycznia to takie żniwa dla dietetyków. W zasadzie luty, marzec też są takie dobre miesiące, jeśli chodzi o dietetyków, o specjalistów, którzy siedzą w branży fitness. No bo nie da się ukryć, że wtedy mnóstwo osób chce schudnąć i to jest taki power. I to nie jest nic złego. Każdy moment na to, żeby zmienić coś, jest dobry. Nieważne, czy to będzie listopad, styczeń, grudzień czy kwiecień, natomiast coś magicznego jest w tym styczniu, w tym nowym roku i jeśli czujesz, że masz taką potrzebę, żeby coś zmienić, to jak najbardziej trzymam za ciebie kciuki i mogę ci również w tym pomóc. Po pierwsze za pomocą dostępnych jadłospisów, po drugie za pomocą e-booka Mentalna Klucha, który jest dostępny również na mojej stronie www.bartoszjaniszewski.pl i po trzecie za pomocą mojej skromnej osoby, jeśli chodzi o konsultacje 1 na 1. Jeśli borykasz się z problemem na przykład otyłości czy zaburzeń odżywiania, to z przyjemnością właśnie Tobie pomogę. A dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami pewnym cytatem, który bardzo spontanicznie w ogóle wpadł w moje ręce. I mam go przed sobą i powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę mocno bagatelizowana sprawa. Ale niejednokrotnie już się spotykam z taką sytuacją, że no właśnie, posłuchajcie. Patrząc w rok, który jest przed nami, czujemy trwogę, ponieważ nie znajdujemy tam niczego nam znanego. Lata z nami wydają się być przyjazne, ogrzane są ciepłem rozpalonych przez nas ognisk, a wszystkie ich echa są echem naszych własnych głosów. Autor Aleksander Smith. I wiecie, to jest ciekawe, bo niejednokrotnie, kiedy rozmawiam, zwłaszcza ze starszymi osobami, to niezadowolony do końca z tych czasów, które aktualnie są, mówią, kiedyś to było jakoś tak fajniej, bezpieczniej. Nie martwiłam się o to, czy moje dziecko wyjdzie na ulicę i coś się z nim stanie. Latały cały dzień po boisku i generalnie wszyscy byli dla siebie bardziej życzliwi. Ja na przykład uważam, że w dalszym ciągu są osoby, które są dla siebie mega życzliwe i to nie jest kwestia czasów.
To jest kwestia tego, w jakim otoczeniu znajdujemy się. To jest moja interpretacja. Z drugiej strony, jeśli chodzi o niebezpieczeństwa, wcale też nie uważam, że kiedyś było bezpieczniej, a dzisiaj jest straszna masakra po prostu na ulicach. Uważam, że po prostu o wiele więcej się o tym mówi. Mamy media społecznościowe, mamy Spotted, mamy wiadomości, mamy Twittery, mamy TikToki, Facebooki, Instagramy, Snapchaty, YouTuby, jakieś tam inne platformy typu Twitche, których już kompletnie nie ogarniam. Natomiast bardziej mi chodzi o to, że każdy występek możemy nagłośnić, o wszystkim możemy powiedzieć i wszystkim się możemy podzielić. Jakiekolwiek zagrożenie widzimy, też możemy o tym powiedzieć głośno. Dlatego to nagłaśnianie wydaje się mieć takie kolosalne znaczenie. Mówi się o czymś głośno, więc strach jest czymś powszechnym. Słuchajcie, no, poprzedni rok był nafaszerowany strachem. Wojna za wschodnią granicą, ale przecież zawsze się o wojnach dyskutowało, zawsze te wojny były. Natomiast tutaj, ponieważ mamy dostęp do mediów społecznościowych, widzimy często fake filmiki, widzimy często fake informacje, które jeszcze bardziej nas nakręcają. Dlatego nie zgadzam się z tym, że kiedyś było tak beztrosko. Dzisiaj też jest beztrosko, bo to jest kwestia mindsetu. Z drugiej strony przecież kiedyś nie moglibyśmy pracować przez internet, kiedyś nie mogłoby być takich filmów i kiedyś nie mówiło się o depresji. I to dobrze? Nie, to nie jest dobrze, bo depresja również kiedyś była także, natomiast nie była ona nie tyle w ogóle nawet nagłaśniana, ale też niezrozumiana. Ludzie bagatelizowali ten problem. Ataki paniki, ataki lęków, co? Przestań, weź się za robotę i przestań wymyślać. A teraz jest to normalne, teraz jest to coś powszechnie uznane za coś normalnego. I to jest fajne. Ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że czasami jest tak, że te ataki paniki, że takie ataki lęku, czy takie nie do końca zrozumiane przez nas emocje i ciężkie myśli, które znajdują się w naszej głowie w momencie, kiedy zaczynamy analizować, co nam przyszłość przyniesie, jest również prowodyrem tego, że będziemy chcieli w pewien sposób sobie załagodzić ten stan i będziemy chcieli rozładować te emocje. Czasami również jest tak, że przeszłość za nami bardzo długo się snuje i czasami ta przeszłość nakręca nas w stronę autodestrukcyjnych zachowań. Zajadamy, analizujemy. Ale czasami również jest tak, że przeszłość w pewien sposób mamy przepracowaną, a to właśnie ta niewiadoma przyszłość. I ten strach przed nowym, przed zmianami, to jest coś, co paraliżuje nas. I generalnie zmiany w naszym życiu, czy to Na takim etapie jak praca, czy na płaszczyźnie takiej jak rodzina, jak na przykład ostatnio jedna z moich klientek, która była totalnie smutna, że jej córeczka po raz pierwszy wyjeżdża na studia, opuściła to tak zwane gniazdo rodzinne. Czy zmiana w pracy, zmiana stanowiska, to wszystko powoduje w nas lęk. Zmiany przed nowym. To jest tak naprawdę, no w zasadzie nie zmiany przed nowym, przepraszam, a lęk przed nowym. To jest coś powszechnego. I teraz warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy rozkładanie na czynniki pierwsze, czy analizowanie tego, co się wydarzy, daje nam jakikolwiek benefit. Czy kiedykolwiek zdarzyło się w twoim życiu chociaż raz przewidzieć przyszłość? Odwzorować to dokładnie, co się wydarzy. Bo czuję, że nawet jeśli była chociaż raz taka sytuacja, to był to zupełnie przypadek, który i tak nie odwzorowywał w 100% tego, jak wyglądało to w twojej głowie. Być może było coś w stylu, a nie mówiłam, że tak postąpisz, a nie mówiłem, że będziesz na mnie zła. Natomiast to są takie skrajności, które po prostu się zdarzyły, ale analizowanie, przewidywanie tego, co przyniesie przyszłość, być może jeszcze bardziej być dla nas destrukcyjna niż założenie, że to się może wydarzyć. Nie wiem jak ty, ale kiedy dochodziły do nas informacje, co się dzieje właśnie za wschodnią granicą, no to przychodziły różne myśli do głowy, różne teorie, różne, różne pomysły i tak naprawdę nic się nie wydarzyło z tych wszystkich rzeczy, które miały się wydarzyć przez pierwsze kilka tygodni zaraz po ataku. Ja nie wiem, co się wydarzy. Ty tego też nie wiesz, nikt tego nie wie. Może oprócz tych najwyższych na świecie, jeśli chodzi o władzę. Natomiast analizowanie tego być może jest o wiele bardziej destrukcyjne niż to, że mógłbyś sobie ustabilizować to emocjonalnie, odcinając te myśli. Jeśli zatem wybiegasz w przyszłość i próbujesz zgadnąć, co się wydarzy, próbuj od razu również, jeśli masz na to siłę, odseparować od tych myśli. Nie zgaduj, nie analizuj, co ktoś ma w głowie, bo prawdopodobnie i tak tego nie zgadniesz. Z taką refleksją Cię pozostawiam na dzisiaj. Dzięki, że jesteś. Pozdrawiam serdecznie.